Eldo na rejonie, Hunter na mikrofonie, witam was w kolejnym materiale z Pixelmon Lucky Blocków z Diabełem.
Belo.
Elo, <laughs> taki kurwa...
Zapomniałem się przywitać.
Zawsze miał takie przywitanie tutaj różnorodne elo. Zaskoczył wszystkich, słuchajcie. No i kolejne Lucky Bloki, przypominam kolejny odcinek u Diabeła. Wbijajcie na... Będę teraz od ciebie ściągał, bo zawsze mi to się przypomina. Wbijajcie na Facebooka codziennie od 16 do 20, od poniedziałku do piątku są streamki u mnie. I alpaka.szopa.com, gdzie możecie kupić koszulki, bluzy, kubki z Albertem. Maskotek raczej nie będzie, bo kurwa ściągnięcie tego z Chin jest droższe niż sama alpaka, także jebać. I dziękuję za uwagę i lecimy z Lucky Blockami tego typu Benz. Jeszcze tylko tutaj mamy autora Quaryhon V2. Info mapa budowana 5-6 godzin. Jestem amatorem w robieniu map, więc sry za błędy. Nie używam polskich znaków, bo są niewidoczne. Bawcie się dobrze.
Sry!
No więc w końcu po to się gra w gry, nie? Tak, to się gra. Zostaw like pod filmem, subskrybuj Huntera Diabeła, dzwonek, by być na bieżąco z materiałami. O, Yellow Benz.
No i werbła, no szybko, elegancko tutaj.
To co? Go, go?
Wypizdzie, już łapę, gościu.
O ty kurwa, jak mnie wyprzedził.
Tu. Znaczy, zacząłem w tym samym momencie, jak skończyłeś te.
No to myk, proszę bardzo, pierwsza lewaga, elegancko. Jak mówisz, że lecimy, to lecimy.
No to zajebiście. To ja złapałem już 0 Pokemonów, także jest szybciej teraz.
O, to ja już łapię drugiego. Całkiem niezły levelinio. Ogólnie arenka jest taka trochę u mnie do dupy, bo łapię na Charmanderze, który jest bardzo niewymiarowy.
I see. Ja na Poliwracie. A nie, no nie, no kurwa.
Takie...
Jak się nazywał ten, co trzeba było na fujarce zagrać, żeby
Snorlax?
wstał? Ta, Snorlax, o.
O, proszę bardzo, kolejna legenda, bardzo mnie to cieszy.
O, bardzo mnie to cieszy.
Już trzecia w sumie na 4 złapane Pokemony. Całkiem nieźle, całkiem fajnie.
Całkiem nie najgorzej rzeczywiście.
O, Shiny!
Are you fucking good, bro? Eh?
Co?
Shiny Pokémon?
Shiny Pokémon! Tak, to jest Shiny? Nie. Nie jest Shiny? Musi być Shiny. Tylko niestety najgorszą kurwa ma abilitkę jaka, czyli naturkę jaka może być.
Ty, no dobra, nie jest najgorzej, ja mam dwie. <clears throat>
Ja jeszcze jednego muszę złapać. Dobra, ja mam 3. Ha, jaka śmieszna.
Jedna to jest Hyperbestia u mnie.
O, to ja ją chcę.
No ale dostaniesz co najwyżej fangę w nos, gościu.
Ta, zobaczymy, zobaczymy. Zaraz ja swoje manipulacje o ten odpalę i...
Ty wiesz, ty tą swoją manipulacją to możesz mi, kurde, no co najwyżej drobne z portfela ukraść, gościu.
O, bardzo dobrze, to ja lubię tak drobne, ja to zawsze.
<laughs> A to w sobie fakt.
Ja lubię drobne. Proszę cię, bardzo zapraszam w takim razie do wybierania sobie Pokemona tego typu.
Dobra, choose wisely. A, dobra, to ja teraz. Był jeden.
Nie ma problemu.
No, well shit.
<laughs> 4.
Aha.
<laughs> Aha, bardzo mi się podobała reakcja. No i słuchaj, ja jestem chłopak bardzo słowny. Jak mówię coś, to robię, nie? I tyle.
Ale ci kota zajebał!
<laughs> Dawaj na teleport tam u siebie, go.
Walę cię na łeb, gościu, dawaj.
Dawaj. Poke Battle Emerald.
I Turtle made it to the water. Dobra.
Pięknie, podobają mi się te nasze odcinki, takie fajne, takie.
Fajne takie, nie za ciekawe.
O, panie.
Aquajetem? Jumbo Jetta? Dobra, mak, pyk, pyk, ciup, siup.
No to też na hita zejdzie.
To nie jest źle zajebiście wodny Pokémon, jakbym ci kopa zajebał.
Tak właśnie, on kopa zajebał takiego, że on jest jeszcze dodatkowo typu... O!
Więc... No ale to...
Naganadel.
No dostanę w dupakę tak czy srak.
It wasn't very effective. A, faktycznie. Czekaj, to może z tego wezmę pierdolne.
No jak ja mam ataki, gościu. Bierzesz legendę i ona ma backbite'a.
O, z tego to lepiej.
Czaisz? Nie, Felstingera, 50 powera i kurde 15 powera, bo ma Fury atak. Weź idź w tego Felstingera, no.
Backbite'a zdecydowanie bym używał. Fellstinger to jest atak, którego używasz na dobitkę, bo jak...
A nie mam tego backbite'a, gościu.
Aha, okej. Bo Fellstinger to jest taki atak...
No, Alakazam bez kurwa żadnych ataków na przykład. Teleport. O, nie udało się, ciekawe.
<laughs>
Ale jest wkurzający. A, dobra, nieważne.
A ten ma ataki?
Dobra. Tak, ma.
<laughs> Tak.
Bąbelkowy promień. Podpaliłeś mi pingwina. Are you fucking good, bro?
<laughs> Coś pięknego.
Zresztą to są Pokemony. Jakby był Pokemon, kurwa, kropla wody, to i tak by się dało go podpalić, więc...
<laughs> Chyba jest taki? Nie, czekaj. Nie, właśnie. Dobra, dziękuję.
Nazywa się Kropek z TVN-u.
<laughs> Naklejasz go na telewizor, kurwa, i polewasz wodą.
Pamiętasz Kropka? Ta. Coś było z tymi kropkami, że one się tam świeciły jak w programie.
<laughs> Tak, ja miałem kropka kiedyś.
Jak Pindola ktoś pokazał w telewizji, to się świeciły kropki.
No, tak było. Dobra, kasujemy Pokemony.
W ogóle, kurwa, jaka to była nowy świat w ogóle, nie? Ja pierdykam, jaka technologia. Naplejasz gówno na telewizor i się świeci. O Jezu. O pan, kurwa, maszyna. A, się odpaliłem chyba trochę za bardzo. Przepraszam.
A czemu nie?
Dobrze.
Dobrze. Ham, hem, hem, ham, hem, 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 ham, hem. O, właśnie rozjebałem oko mojemu tutaj Charmanderowi. Sorry, Charmander. Już cię naprawiam. O, ho, ho, hello, my friendo.
Czyli legendary.
O, ho, ho, hello, my friendo. O, ho, ho, hello, my friendo.
Dwa? Trzy?
Kurwa, trzy pod rząd się wjebały, człowieku. O co chodzi? Dawaj czwartego. Chyba że ten ma 32, dobra, to git. No i dobra, ten też może być. Kolejne znowu trzy legendy.
That's a fucking bullshit, you know.
Ciekawie, ciekawie, ciekawie. To ja teraz oczekuję na ciebie.
No ja na przykład nic nie mogę złapać. O, dobra, mam coś. O, widzisz, jak tych mnie zaimpalował.
W międzyczasie posprawdzam ataki.
Można, można.
Okej.
O, coś mówiłeś o trzech legendach?
No.
No to ja też mam trzy.
O, to dobrze. Mam pół szansy na to, żeby ci zajebać <laughs> legendy.
I tak byś to zrobił, nawet jakbyś miał 1 na 6 szans, więc...
O, czyżby Zapdos?
Indeed.
Zapdos. Ja miałem Articuno, ty masz Zapdosa, to jeszcze trzeba Moltresa, będzie uno dos tres.
Dobra, dawaj.
To ja ci wybieram Mas No Fest, dobrze, jest numer 1.
No proszę bardzo.
No proszę bardzo.
Numer 5.
No proszę bardzo.
No i elegancko. Dwie hyperbestie się wymieniliśmy, czy mi się wydaje?
Dwa legendy.
Dwa legendy, dobrze.
Dwa legendy. Teraz się walimy na łeb. Myk. O.
O.
Mam przejebane.
Ha, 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 tararata, Dragon Claw, poporopo.
<laughs> A nie działa na mnie, bo jestem fery.
Kurwa!
<laughs> Elektrycznego nic nie masz?
No tak średnio bym powiedział.
A, no to. Może być problematyczne.
No powinienem zmienić Pokemona, bo tak to nie ma szans, żeby ci coś zrobić. Ja nie zrobię tego, jak ja znam not a pussy player.
<laughs>
Dawaj!
Dobra, no to w takim razie teraz wjeżdża to myk.
O, zdziro.
Ja jestem wodny fery, czyli na mnie będą na przykład, o właśnie, takie Pokemony dobre będą?
Ja pierdolę, elektryczny, legendarny ptak, kurwa, i nie ma atakującego? Ma! Flying Poke... Ja, idź pan.
I 1 HP. <laughs>
No co jest z tym Pokemonami? 25 ataku, Bullet Seed. No to nieźle.
Bullet Seed akurat jest dobry, bo Bullet Seed atakuje do 5 razy i za każdym razem po 25.
Aha, no dobra, no to nie najgorzej.
Nie obrażaj. Panie, nie obrażaj pan, dobre?
No dobra, masz. Paraliżuję cię jak się... O, dobra, zajebiście.
<laughs> Uuu, Gengarito.
Mhm.
Pyk.
I pyk.
I wanna be the very best, like no one ever was. Dlatego gram kotem. Pym, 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 pym. No i chuj.
<laughs> Dlatego gram kotem.
Fake out. To jest mój najlepszy ten. Jakieś upośledzone te ataki.
Fake out używaj tylko raz, od razu ci powiem. Nie używa się go drugi raz, bo on tylko jest na pierwszą turę, żeby sflinczować przeciwnika.
Okej. No to masz 10 ataku. Double slap.
I atakuje dwa razy, po 10.
No to zajebiście.
To teraz pokażę. O nie, zoba, zoba. Ale ci podpaliłem.
Dawaj! Dawaj! O, zdech. O kurwa. Gryź, zaśpiewaj mu kołysankę, może ucieknie.
Uuu.
O nie.
<laughs> Zaśpiewam kołysankę, może ucieknie.
Upa, dupa, dupa, di, di. No ja pierdykam. Dobra, jest coś, poczekaj.
Pęc. O, zmieniłeś mi atak ze specjal atakiem chyba.
Tak.
O, skonfuzjowałem cię od razu.
Więc zamknij się. Nie, nie gadam z tobą, Hunter.
Ja pierdolę, ale dzisiaj masz kompletny niefart, naprawdę.
Nie lubię cię, I hate you.
Przepraszam, Bartuś. Kasujemy Pokemony. Przepraszam, ja naprawdę nie chciałem, żeby to tak wyszło.
Nie chciałem, żebyś był gównem, ale że jesteś, to...
<laughs> Nie chciałem, żeby się gównem. No bo mnie to tak niechcący wychodzi, no.
A idź pan. O, widzisz.
Na następnych zawodach mnie pokonasz.
Ja na Honon?
No.
Na następnych zawodach się pokonam.
Jak dobrze on ma 10. level. O, też mi to złapałeś, widzisz?
O, widzisz.
No to zaraz ci go podpierdolę. O, i Zapdosa <laughs> teraz mam.
Nice. O. Mi się pokazał tutaj ten jakiś fajno-levelowy Abra i zrobił takie i zniknął.
A myślałem, że Moltres spadnie, to by było tak fajnie.
O, cholera.
O, ale wyjebał do góry, kurwa. Człowieku, jak w wesołym miasteczku ty takie...
Mówisz, że jakiś legendary ptak w takim razie.
Ej, dlaczego mi się... Dobra, ten mi się złapał, ale jeden mi się nie złapał, Zapdos. Mogę go dodać sobie?
Ta, spoko. Dwa Zapdosy masz?
Nie, jednego, jednego. Tylko on mi po prostu nie wszedł do Pokebola, bo on spadł w przepaść. Przez arenkę.
Widziałeś, że złapałem Mewtwo, ale kurde, jak dziwnie, że on ma większy level niż inne wszystkie legendy. Ma 80.
Tak jest ustawiony przez modyfikację.
Okej.
Dobra. No to panie kochany, lecimy.
5.
5?
Tak.
Dobrze. 2.
100% accuracy, kurwa, mam dzisiaj. Naprawdę. <laughs>
Ale dobrze, że przynajmniej wymiana za legendę, więc nie narzekam jakoś strasznie.
<laughs>
The fucking Pokémon God.
Nie mam nic atakującego, bardzo mnie to cieszy. Ja jestem typu robacza trującego.
Tego typu, więc.
Tak, jestem tego typu, więc... O, to będzie cię raniło co turę?
Naprawdę walnąłeś Pokemona Boga jakimś ugryzieniem pająka, kurwa, i to mi zabrało tyle HP? Pokémon!
No, tak bywa, no. <laughs> Co ci powiem. Znaczy ten akurat nie jest Pokemonem Bogiem.
Nie jest?
Nie, to Arceus jest Pokemonem Bogiem.
Mi się wydawało, że Giratina też.
Nie.
Aurorus. Tej w sumie to, nie. Rok będzie dla ciebie beznadziejny.
Nie, rok będzie na mnie dobry.
Serio? Dobra.
Tak, bo jestem typu lodowego.
A, ja myślałem, że jesteś wodny.
To masz, bąbelek. <laughs>
O, bąbel.
I myk, spikesy.
You missed?
Wyplucie, atak wyplucia <laughs> już chciałem. Jaki atak.
Lamerski tak zwany. Bo lamy tak robią.
Kurwa, ty jedziesz tym Pokemonem, panie, o co chodzi?
No, to jest kurde Giratina, gościu. Ała.
Ała. Nie rób tego,
Zaraz mi się PP skończą i będzie tyle. PP pan dziobak.
Dojedź go.
<clears throat> Jakie on dźwięki robi.
Jest.
<clears throat> Ja pierdolę. Nie mam żadnego, no.
Nic nie ma?
No dobra, mam jeden, ale nie wiem, czy on atakuje w końcu, czy nie.
A ten?
Atakuje, dobra.
Ale mi się udało. Ja pierdolę. A ten nie ma też żadnego elektrycznego, kurwa. O chuj.
Zapdosy są niepełnosprawne mocno ostatnio.
O chuj chodzi w tych Pokemonach.
<clears throat>
A, Future Sight wszedł, dobra.
Także ten.
Kurwa, tak się zdziwiłem, o co chodzi. O, Togekiss, siema.
Jak się odwrócił do mnie tyłem ten to jakiś tak bardzo wyjebany ma w tę walkę.
Nawet ty jesteś flying, dla ciebie będzie co dobre. Jakiś fire.
Kamienne.
A, okej, dobra. Kamienne. No to dupa.
Co na nim masz, to ci powiem.
Dobra, fightingi i normale będą normalne, nie?
Fighting nie, bo jestem latający, to za pół.
To w ogóle odpada. Flying też odpada, bo ty jesteś flying. Dobra, to jest.
Nie, to akurat nie robi nic. Znaczy jestem elektryczny. Ale Extreme Speed jest dobrym wyborem. Bo raz, że jest szybciej atakujesz, a dwa jest typu normalnego.
To, że walnąłem z.
Jakbyś miał coś fairy, to byś mógł zaatakować.
No właśnie nie mam.
No to tym Extreme Speedem musisz mnie
No to niezły Extreme Speed.
tłuc.
No i to by było tyle zwalenia Extreme Speedem.
Pupitar.
Tuku, tuku, tu, tuku, tuku, tu. A nie, dobra, przecież to nic nie da. Zaśmieciuję cię. <clears throat> No i to by było chyba tyle zaśmieciowania.
Co tam jeszcze masz? Manectric. Elektryczny Pokémon.
No, elektrycznego idealnie.
Tak.
I'm eccentric Mr. Electric. I just wanna die!
Okej, no problem.
Dzięki.
Co tam jeszcze masz?
Ice, ice, baby.
Regice'a masz.
O dlaczego ja nie użyłem tego wcześniej do ciebie? Am I dumb or am I okay? O, i tak to gówno da, nieważne. A la la la, 3-0. Fajne Pokemony, Bartek! Da, da, da.
No niestety Bartusiowi dzisiaj, słuchajcie, nie poszło. Ale wy za to możecie pójść do Bartusia, żeby obejrzeć kolejny odcinek, który będzie takie przejście.
A, dokładnie. Spokojnie, to będzie sfabrykowane, będziemy grać tyle czasu, dopóki nie wygram, więc do jutra może zobaczycie odcinek.
<laughs> Tak. Także serdeczne arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobało. Wszystkie instrukcje macie w opisie, w karcie i na ekranie końcowym macie kanał Bartka, także wbijajcie do niego. Przypominam wam, że live są na Facebooku alpaka.shoplo.com, gdzie możecie kupić sobie koszulki z Albertem i w ogóle. I KC was widzowie do następnego, trzymajcie się and yo!
Pieczka.